To jest dla mnie zakończenie przede wszystkim tych sekcji górskich i uważam, że była najtrudniejsza z tych etapów górskich Bike Atelier Run w tym roku.
Drugi raz miasto Wisła bardzo gościnne, bardzo e, przyjazne, więc e, korzystajcie, ile tylko e, możecie.
Świetna trasa, taka jak lubię, właśnie typowo górska, prawdziwe M T B, to czego się można spodziewać. Może zbyt trudne parę ostatnich takich podejść kamienistych, no ale no, to jest też element <laughs> tego wszystkiego, tej zabawy, więc super trasa.
To jest maraton górski, także tutaj cały czas podjazdy, no to są no, dla zawodowców raczej, no hobby, no to ja akurat spacerek, no bo ja mam już takie, takie podejście do tego, że ja raczej spacerek, nie wysilałem się za bardzo, natomiast zjazdy są bardzo fajne, zjazdy, na, na zjazdach to oj, to jest piękna sprawa.
W porównaniu do wczorajszej trasy Mistrzostw Polski w maratonie, to dzisiaj było naprawdę zdecydowanie trudniej. Zdecydowanie bardziej wymagająca i, fizycz-, i fizycznie, kondycyjnie, i technicznie trasa w Beskidach, także naprawdę było co jechać dzisiaj.
Myślimy też o zorganizowaniu być może Mistrzostw Polski w tym zakresie. Będziemy starali się podjąć te rozmowy. No zobaczymy. Cieszymy się z tego, że jesteście, że tutaj rowerzyści są z nami, że dobrze się bawią, że dzisiaj pogoda dopisała, to przede wszystkim. Piękne widoki, góry. To wszystko sprawia, że, że jesteśmy w stanie organizować na tak wysokim poziomie takie imprezy i mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Wisła była ostatnim typowo górskim maratonem w tym sezonie. Teraz już będzie łatwiej, co nie znaczy oczywiście, że łatwo, bo przecież kolejne spotkanie to Jura Krakowsko-Częstochowska. Ale rzeczywiście to były dzisiaj takie prawdziwe góry, to była bardzo, bardzo wymagająca rywalizacja, co zresztą na mecie potwierdzili nam zawodnicy. Chyba najtrudniejsza górska trasa, jaką e, przygotowaliśmy i tak naprawdę trasy, bo, bo realnie na każdym dystansie było e, niezwykle dziś trudno, więc pewnie wszyscy zapamiętają tą rywalizację na długo, długo. Ale my oczywiście do Wisły chętnie wrócimy, bo dostaliśmy mnóstwo sygnałów od zawodników, że okej, było ciężko, ale bardzo nam się podobało, więc weźmiemy sobie to do serca i na pewno będziemy Was jeszcze przeczołgiwać przez te góry nieraz.